Witam serdecznie, z tej strony Alexinio, to jest kariera H S V Hamburg. No, przed nami mecz z I N F C Nürnberg u nas. To jest zespół, który razem z nami awansował. I miejmy nadzieję, że w odcinek wchodzimy z trzema punktami, bez żadnych zmian w składzie. I my ten mecz wygrywamy po bramce Bakarego Jatty. Bardzo, bardzo dobrze. No jednak opłacało się nam go zostawić w składzie. No mimo, że narodowość nie zgadza się z naszymi wymaganiami. No ale co zrobisz? Czasami, czasami naprawdę trzeba zrobić wyjątek, żeby było jak było. I cóż, przed nami dwa ostatnie dni okna transferowego. No my chyba nikogo nie będziemy już kupować do naszego zespołu. W ogóle jesteśmy wiceliderem Bundesligi, pierwszej Bundesligi. No to na pewno nas bardzo i to bardzo napawa optymizmem na przyszłość. Zerknijmy sobie może też, kto jakiś ciekawy transfer zrobił. Draxler za darmo przychodzi do Bayeru Leverkusen. No to naprawdę świetny transfer. Bayer się wzmacnia Francuzami, jednym Hiszpanem. Hinteregger odchodzi, no to tutaj Eintracht osłabiony mocno. Fortuna awansowała kosztem Augsburga. Jednak wygrali te baraże. Tutaj z Schalke odchodzi Kutuczu, Kabak oraz Rudy. No a u nas wielkie, wielkie zmiany. <laughs> No trzeba było się pozbyć paru zawodników. No a tutaj generalnie takie więcej odejść takich ciekawszych niż przyjść, jakichś spektakularnych. O, Trippier przychodzi do Wolfsburga za Mbabu. Yy, I cóż, no my mamy cztery przecinek dwa miliony, no to byśmy mogli jakiegoś yy, przeciętniaczka sobie kupić, yy, a dostajemy ofertę za Hajera od Realu Betis, odrzucamy tą ofertę. Yy, czy mamy kogoś takiego, żebyśmy mogli go kupić za cztery miliony? Właśnie, dodałem sobie Toliana, bo jest na liście, na liście transferowej. Może go w przyszłości kupimy. Jest też Becker bez klubu, to jest taki typowy ratunek w razie W. Jeżeli byśmy w trakcie sezonu potrzebowali zawodnika. No Marvin Friedrich poszedł do Realu Sociedad niestety. Był też na naszym celowniku. No, no, na Noe nas nie stać. Niestety. Ten Singraven wygląda całkiem nieźle, ale no też nas na niego nie stać. Nie będziemy tu też na siłę nikogo takiego kupować. No myślę, że odpuścimy już tu, nie będziemy na siłę nikogo też ściągać, no bo też nie o to w tym wszystkim chodzi. Hmm. Chyba że może jeszcze jednego napastnika byśmy mogli ściągnąć. Jak to wygląda nasz, nasza sytuacja? Nie, w sumie to się nam nie opłaca. Bo jest Terrode, Darami, w środku pola Hector z Kinsombim, na środku jest Piper z Netcem na boku i Petrem. No na skrzydle jest Lueling z Ramim, więc chyba, chyba nawet nie musimy nikogo ściągać już, będziemy mieć cztery miliony na przyszłość.
Chyba żebyśmy chcieli kogoś tam w przyszłości sprzedać. Ulreich trzy miliony dziewięćset od Lipska. My tą ofertę odrzucimy. Mimo iż Ulreich ma trzydzieści trzy lata, ale jednak no, będzie solidnym rezerwowym, my takiego zawodnika chcemy. Filip obiektem zainteresowań. Co zrobić? Nam pozostaje tylko czekać, aż to okno się skończy. I tu widzimy, że Aguero odszedł z Manchesteru City do Interu Mediolan za osiemdziesiąt jeden milionów ponad. A my dostajemy ofertę za Kinsombiego, którą odrzucimy. Którą odrzucimy. Jakie to jeszcze głośne transfery są? Wijnaldum no, do P S G, ciekawe. I Unai Simon do Borussii Dortmund. No, myślę, że to jest solidne wzmocnienie, jeżeli patrzymy na to, jakich Borussia Dortmund miała bramkarzy, czyli Bürki oraz Marvin Hitz. Hitz jako rezerwowy jak najbardziej w porządku, ale Bürki, no to z takim bramkarzem moim zdaniem nie da się wejść na jakiś poziom, ten najwyższy, ale no to jest moje zdanie, wasze może być oczywiście inne.
Jakiś facet o imieniu Peter zdołał przeskoczyć przez skakankę ponad dwanaście tysięcy razy w godzinę. Naprawdę, to światowy rekord.
Malkut przechodzi do Wolfsburga, czyli Wolfsburg trze-, dwóch solidnych prawych obrońców nabył, Malkuta oraz yy, tam był Trippier.
Sprawdziliśmy. Spotify Premium na pewno by mu się spodobało. Zamiast sześciu przeskoków na godzinę, w Premium można przeskakiwać do woli. Pomijaj utwory tyle razy, ile ci się podoba.
A my dostajemy ofertę od, od Atletico Bilbao.
Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej. No dalej, zrób to przez wzgląd na Petera.
W sumie pojedziemy ją negocjować, no bo Ulreich ma trzydzieści trzy lata. Jeżeli byśmy za niego dostali, myślę, że pięć i pół miliona, to by było yy, bardzo fajnie, bo rezerwowego bramkarza mamy tego Oppermana. On by mógł bronić. Okej, czyli za Ulreicha dostaniemy pięć milionów, pięć czterysta dokładnie. Yy, on od-, powinien odejść yy, zimą. Póki jest coś warty. Jeszcze Friedl jest obiektem zainteresowania F C Lorient. Yy, A my teraz wracamy do Bundesligi. A nie, teraz jest przerwa na kadrę niestety. Dostajemy dziewięć wiadomości z raportem skauta. Ponad dziewięć wiadomości. To nas teraz nie interesuje, tym się dopiero zainteresujemy gdzieś w listopadzie, myślę, albo nawet w grudniu. Thomas Müller zawodnikiem miesiąca. Ulreich sprzedany, czyli jednak teraz od nas odszedł. trzy osiemset dostajemy za trzydziestotrzylatka. No, myślę, że to całkiem, całkiem dobre pieniądze jak za takiego bramkarza. Mm, ja się nie boję tym Oppermanem dograć sezonu, w razie czego gdyby Nübel nam się złamał, czy no, po prostu doznał jakiejś kontuzji, urazu. Junior chce odejść, Maxim Jung. Yy... A propos, przeniesiemy cię do seniorów. Przeniesiemy cię do seniorów. Yy, Trzeci bramkarz może być. Poziom podobny do Oppermana, a my idziemy na konferencję prasową.
W poprzednim spotkaniu wygraliśmy jedną bramką, a to podejrzewam, że... A, to z, chodzi o Nürnberg, myślę, że jakiś mecz z Werderem Brema. Jak najbardziej, dalej podtrzymamy formę. Mamy potrzebne zaplecze. No, z tym zapleczem to u nas może być różnie, to nas sezon zweryfikuje. No, ławkę mamy dosyć krótką, ale, ale mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy. My przesymulujemy derby północy. Te najważniejsze derby północy, które wygrywamy po bramce Kalajdzicia oraz Jatty, a nam strzela Roland Soloj, reprezentant Węgier. No, strzelił bramkę Polakom w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Tolżan ma siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej i kończy mu się kontrakt. Nordtveit też jest na liście transferowej, dlatego sobie pozwoliłem go zaobserwować jako takie, no taką rezerwę, tak, też w razie W. A my przez, przez jeden dzień byliśmy liderem Bundesligi. Co naprawdę <laughs> no jest dosyć ciekawe. No jeżeli w tym sezonie wywalczymy europejskie puchary, to ja będę naprawdę w szoku, że udało nam się taką ekipę tu zmontować w Hamburgu. Ale to dopiero, dopiero początek sezonu, to dopiero tylko cztery kolejki. Zobaczymy, gdzie będziemy po trzydziestu czterech, bo jeszcze trzydzieści przed nami. E, tutaj oferta prowadzenia Hamburga, e, Hamburga, Boże, e, oferta prowadzenia Kamerunu. Van der Galen znowu do nas przychodzi z problemem, a my gramy z Ein V S V Mainz. E, V S V Mainz. Składu nie zmieniamy i wygrywamy dwa zero. Jatta z Kalajdzic, no to ten duet strzela bramki jak na zawołanie, a Mainz kończy w dziesięciu po utracie Welbecka w osiemdziesiątej ósmej minucie. Co zrobić? Nam to się podoba i dal. I znowu jesteśmy liderem. Czy Bayer się przewróci? Bayer się nie przewraca. O, jak na razie. Może odwrócimy tę klątwę na Allianz Arenie. Oczywiście klątwa dotyczy tego, że Hamburg jak ostatnio przyjeżdżał na Allianz Arenę, gdy był jeszcze w pierwszej Bundeslidze, to tam potrafił dostać dziewięć dwa albo osiem zero od Bayernu. A teraz mecz na szczycie z Wolfsburgiem. Z Wolfsburgiem. Ten mecz sobie tutaj poglądamy, ponieważ jest on bardzo, bardzo ważny. Jednak Wolfsburg topowy zespół Bundesligi. No jeżeli byśmy grali w Wolfsburg w Wolfsburgu, no to naprawdę byśmy byli w, naprawdę w dużym gazie. Ale zobaczymy, czy aby nas Wolfsburg nie, nie, nie stonował naszych nastrojów. I od razu przejmujemy piłkę, to Kalajdzic.
No jak na razie jestem bardzo zadowolony z tego ruchu transferowego, gdzie Kalajdzic do nas dołączył za te tam dziesięć i pół miliona, jeśli się nie mylę. Opłacało się tego no, dosyć młodego zawodnika ściągnąć, ale my tracimy gola Alvarado. No, szósta minuta, już przegrywamy jeden do zera. No, nie podoba mi się to, że już tak szybko straciliśmy gola. Nübel nas nie uratował, nasza obrona pozwoliła na przejście tej akcji. Stroną Jamracha, Jamracha. Okej. Aj, no szkoda, szkoda, ale ten pressing naprawdę myślę, że moim zdaniem tutaj dobrze działa. Czy to w drugiej Bundeslidze działało, czy w pierwszej. Ale jak wyglądają oceny? Kto zawodzi? Zawodzą na razie wszyscy. Löwen się jakoś na tle reszty zespołu wyróżnia, ale to jest mierne wyróżnienie. A my teraz jesteśmy w polu karnym Wolfsburga, ale niestety się nie udało sfinalizować tej akcji. I abyśmy się teraz nie nadziali na kontratak zespołu Volkswagena. Odbieramy piłkę i do boku Majna. Majna z Geigerem. Tutaj starałem się nam rozgrywać. Wsparł ich jeszcze Winsheimer. Teraz Kalajdzic jeden do jednego. Sasza Kalajdzic. No naprawdę ten chłopak <laughs> będą jaja jak powalczy o koronę strzelców z Robertem Lewandowskim. No jeżeli będzie strzelał w każdym meczu, no to naprawdę ten chłopak ma szansę zaistnieć. A my wygrywamy dwa do jednego. Kalajdzic strzela kolejną bramkę. To jest naprawdę fenomenalne, co ten chłopak wyprawia. Yy, no, naprawdę, jeżeli dowieziemy ten wynik po odrobieniu strat na Volkswagen Arenie, no to naprawdę będę pod wielkim wrażeniem. Ale na razie Wolfsburg próbuje z ataku pozycyjnego jakąś akcję wyłuskać. No i oby to się nie skończyło golem. Nie, odbiera to Van Drongelen. I już piłka do boku do Majny. Podoba mi się ten styl gry, jaki prezentujemy obecnie. Winsheimer szuka rozegrania, znalazł Lewena. Löwen, ajajaj, nie udało się tego jakoś fajnie sfinalizować. I koniec pierwszej połowy. Koniec pierwszej połowy, my bez zmian, bo chyba nikt nie zawodzi jak na razie. Zawodzi Jatta, no według ocen i Leibold. Co zrobić? Na razie ich będziemy trzymać na boisku. No cóż, na razie Wolfsburg próbuje znowu atakiem pozycyjnym na swojej połowie, już na naszej coś zrobić. Tutaj Giamrach dostał za piłkę za plecy.
I na razie Bustos umiejętnie blokuje tą akcję, ale są już w naszym polu karnym zawodnicy V F L Wolfsburg, ale odbieramy tą piłkę, odebrał ją Heyer. I teraz Winsheimer. Ale Winsheimer nie, jednak nie stracił piłki na całe szczęście. Leibold, dobra, dobre podanie do Löwena. Yy, Jatta i Geiger do tyłu. Spokojnie rozgrywamy dobrze. Myślę, że to jest czas na zmiany. Bo zanim piłka wyjdzie na boisko, to możemy się pokusić o drobne zmiany. Loeling oraz Hector. Oraz Hector i Nedza Dziamracha. Dziamracha. No, moim zdaniem Giamrach tam troszkę ma problemy. Ale no zobaczymy. Jak na razie lewą stroną próbujemy zaatakować, ale nic się nie udaje. I Wolfsburg jest przy piłce. No i wychodzi z kontratakiem, ale miejmy nadzieję, że to się nie skończy golem. Niebezpiecznie, ale dalej Wolfsburg przy piłce. Dalej Wolfsburg przy piłce i mi się to nie podoba. Może jakiś doskok. I doskok Van Drongelena. No to naprawdę było solidne wejście w zawodnika Wolfsburga. O, w rosłego Wouta Weghorsta, jeśli się nie mylę. Ale teraz Nübel nas ratuje. Świetną paradą. A my nieumiejętnie wychodzimy z kontratakiem, który Wolfsburg przerywa. Jeszcze na naszej połowie. I dalej ekipa Volkswagena przy piłce. Tam wi Wilków. I Wout Weghorst dwa do dwóch. Niestety. Niestety udało się zdobyć bramkę. No niestety dla nas. Cóż, może jeszcze uda nam się jakąś jedną akcję zbudować. Yy, Zmiany, zmiany doszły do skutku, ale piłka nie wyszła z boiska. Wout Weghorst nie dopadł. No, byśmy nie, nie przegrali tego meczu, to naprawdę będzie słabe. A tu jeszcze jedną akcję ma ekipa Wilków. Yy, I to się kończy golem. A to jest to, czego się obawiałem. Dostaliśmy znowu bramkę na koniec. Niestety przegrywamy. Przegrywamy no, z solidną ekipą. Jak na pierwszą Bundesligę. Co mnie martwi, bo wygrywaliśmy już w tym meczu. Wygrywaliśmy już w tym meczu i, i naprawdę mogliśmy się tu pokusić o wygraną, a jednak przegrywamy i wracamy z niczym. No, zapłaciliśmy tak naprawdę frycowe. Pierwsze frycowe zapłaciliśmy. No tam też zdarzył nam się remis dwa do dwóch, jeśli dobrze pamiętam. W Niemczech poszukamy sobie... W Niemczech poszukamy dowolnego zawodnika. I pojedziemy jeszcze do...
Do Finlandii pojedziemy na pół roku. No, to było typowe frycowe, które Beniaminek musi jakoś zapłacić w tym sezonie. No, nadzialiśmy się na, na dwie akcje Wolfsburga, które no po prostu nas obnażyły i upokorzyły. Szkoda, bo naprawdę, naprawdę mogliśmy się tu pokusić o trzy punkty, ale dalej utrzymujemy się w czubie, nie spadliśmy. Mm. I cóż, no i miejmy nadzieję, że, że uda nam się następne mecze wygrać. Bo naprawdę szkoda, jakbyśmy teraz zaliczyli jakieś potknięcia. No szybka symulacja z ekipą wieśniaków z Sinsheim. Przegrywamy! Znowu pod koniec dostajemy bramkę, co mi się bardzo, ale to bardzo nie podoba. I cóż, i to jest chyba czas na pierwsze rotacje w składzie. Czas na pierwsze rotacje w składzie. Za Giamracha wejdzie Lukanec. Na środek obrony Zachajera Piper, a za Leibolda zagra Jonas Hector. I do środka za Geigera wejdzie Kinsombi. I chyba to będzie na tyle z tych zmian w składzie. Teraz no, pozostaje nam się odkuć po przerwie na kadrze, dobrze przepracować ten okres, no bo z drugiego miejsca spadamy już na siódme po dwóch kolejkach. Jak na razie no oczywiście to jest dla nas i tak świetna, fantastyczna pozycja, siódme miejsce. Jeżeli byśmy taką mieli na koniec sezonu, no to byłbym w niebo wzięty, ale no to w każdym meczu będziemy walczyć o pełną pulę. A Kalajdzic jest nominowany do zawodnika miesiąca. Miejmy nadzieję, że uda mu się to wygrać. Oczywiście do zawodnika miesiąca wrzesień. Yy, a my teraz będziemy grać z ekipą Źrebaków z Mönchengladbach, którzy są tuż pod nami na ósmej pozycji. Nowa Zelandia by mnie chciała jako trenera, ale niestety odmawiam. Yy, no i jedziemy na wyjazd do Mönchengladbach. Czy przejdziemy jakieś punkty? Przewozimy jeden punkt po bramce Winsheimera. Yy, dla ekipy Źrebaków strzela Breel Embolo, były zawodnik F C Basel oraz Schalke Gelsenkirchen. Kalajdzic się rozwija. No, przychodził do nas z oceną ogólną siedemdziesiąt cztery. Teraz ma ocenę ogólną siedemdziesiąt siedem, więc naprawdę duży postęp Austriaka. A my wskoczyliśmy na szóstą pozycję kosztem ekipy chyba z Hoffenheim. A przed nami mecz z Borussią Dortmund.
No to kolejny bardzo, bardzo interesujący pojedynek. Zobaczymy, jak wypadniemy na tle mistrza Niemiec. A tu przypominam, Borussia Dortmund wygrała sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty jeden i została mistrzem Niemiec. Zdecydowanie tutaj skład pozwala nam o utrzymanie wysokiego poziomu.
Nice, delicious coffee on the street, no branding, on purpose, no branding, because we didn't want any barriers.
Nie od razu rzym zbudowano, dokładnie. Hmm. Świetnie, czy jesteśmy w stanie utrzymać dobrą formę? Pewnie, że tak.
Windows, people could
Morale naszego zespołu są naprawdę wysokie.
see what we were doing.
A my... A my przesymulujemy sobie spotkanie z Borussią Dortmund. Wygrywamy z mistrzem Niemiec aż trzy do jednego. Kinsombi. Kinsombi oraz... O, czemu nie mogę przyjąć? Kinsombi, Lueling oraz, oraz Jatta. No, naprawdę, naprawdę ten... To spotkanie nas... Y, myślę, że może zmotywować na cały sezon. No, wygrana z mistrzem Niemiec to jest naprawdę nie lada wyczyn. Będąc Beniaminkiem oczywiście. Ale to się zdarza. To jest naprawdę, nie chciałbym powiedzieć, że częste zjawisko. Akurat odnośnie Borussii Dortmund, ale Borussia Dortmund lubi sobie przegrać z Beniaminkami. Pamiętam, jak akurat tu był remis z ekipą Darmstadtu gdzieś pięć sześć lat temu. I cóż, i teraz przed nami mecz pucharowy z Borussią Mönchengladbach, do którego musimy dojść. Nie, już jesteśmy. Symulujemy sobie go i zobaczymy, jaki będzie tego wynik. No i niestety odpadamy z Pucharu Niemiec. Borussią Mönchengladbach, przed, z której przed chwilą, przed chwilą wywieźliśmy remis. No, po bramce Kramera i Embolo. Tym razem nie udało nam się wygrać. No, mniejsza. Puchar Niemiec i tak nas nie obchodził. No pewnie nie zrealizowaliśmy celu naszego zarządu. Sobie sprawdzimy. Nie, jedna szesnasta, czyli w drugiej Bundeslidze mieliśmy większe wymagania. No ale tutaj no, musimy się skupić w stu procentach na dobrym sezonie w, w lidze, tak? Bo tutaj no, na razie mamy, mieliśmy Ligę Mistrzów przed tą kolejką, ale tutaj zawodnicy są bardzo i to bardzo podmęczeni. Majna będzie prawym pomocnikiem. Okej, za Kalajdzicia na atak wejdzie dawno niewidziany na boisku Simon Terodde. Yy, I, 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 i. I co? Lueling nie pojedzie. Lueling nie pojedzie. Leibold wróci do składu za Jattę. Heyer wskoczy do składu za Van Drongelena. Yy, a Geiger skoczy za Löwena. No takie zmiany, no mogłem to zrobić na puchar, zapomniałem o tych korektach.
A my jedziemy do Freiburga, gdzie byśmy mogli wygrać to spotkanie. Freiburg jest na pewno w naszym zasięgu. Wygrywamy trzy do zera po wielu zmianach w składzie. Maina, Geiger oraz Maina. No Maina naprawdę tutaj nam się chyba w końcu przełamał, bo miał jakiś tam kryzys. Miał pewnego rodzaju kryzys i my jesteśmy na razie przyszłym uczestnikiem Ligi Mistrzów. Ta pozycja pozwala nam o tym myśleć. Ten nowy Niemiec nie jest jakiś wybitny, którego sobie tutaj dodaliśmy do Akademii. Mamy czwartą pozycję, czwartą lokatę, no już dziesięć punktów do Bayernu tracimy. Bayern na razie się nie przewrócił, niestety. I chyba w tym sezonie będzie poza zasięgiem wszystkich, a my właśnie jedziemy. Czy przyjeżdża do nas Monach Bayern? Przyjeżdżają do nas Bawarczycy. Die Roten. Oczywiście Kalajdzic wraca do składu. Geiger, Löwen wraca też do składu. I my w sumie zostawimy tego Hektora oraz Leibolda, a Van Drongelen za Hejera wskoczy.
Uwolnij pełen potencjał premium. Pozbądź się ograniczeń. Premium to wolność słuchania utworów na żądanie na każdym urządzeniu.
I, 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 i to chyba byłoby na tyle z, z korekt jakiś.
To wolność pomijania utworów do woli także na urządzeniach mobilnych.
Yy, oczywiście konferencja prasowa, ale najpierw dwie wiadomości.
To wolność słuchania offline.
Sugestia wyboru kapitana.
Świat muzyki bez reklam stoi przed tobą otworem.
Nie, Van Drongelen może chyba zostać tym kapitanem.
Poznaj pełen potencjał premium.
Yy, czy...
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Nie, Jonas Hector jest kapitanem. Nie, nie, nie. Jonas nie będzie kapitanem. Kapitanem zostaje... No i bo to... No dobra, niech będzie ten Van Drongelen, jak nam proponowali go. No i przed nami mecz sezonu na pewno dla nas, tak? Dla chłopaków największe wyzwanie w tym sezonie. Udajemy się na konferencję prasową. Czy macie dostatecznie szeroki skład, żeby tam wcześniej było, dostać się do Ligi Europy? No każdy musi wnieść do składu sto procent, sto dziesięć procent nawet bym powiedział. Jak morale zespołu? Morale w drużynie są znakomite, no nie będziemy tutaj kłamać. Chłopacy dużo trenowali po to, żeby odnieść zwycięstwo nad Bayernem Monachium. Nie boimy się tego powiedzieć. Jesteśmy w gazie. Beniaminkowie lubią spra- no, sprawiać niespodzianki takim ekipom i sprawiliśmy Borussii Dortmund. Może tym razem sprawimy Bayernowi Monachium. No Bayern w znakomitym zestawieniu, o dziwo Roka, Marco Roca na prawym obrońcy, albo Bayern gra na trzech. Nie, Roca gra na prawej obronie, o ile to jest ten Hiszpan. Savic ściągnięty do ekipy z Bawarii i Sergio, ale nie wiemy, co to jest za Sergio. Znaczy ja bynajmniej nie wiem. Możecie dać znać, ale my jesteśmy przy piłce. Oczywiście Bayern na czarno, Hamburg na biało i kontratak ekipy z Monachium.
No, Lewandowski, Müller, dalej Lewandowski. Trzeba na to uważać, zszedł Gnabry jeden do zera. Przegrywamy na Volksparkstadion po bramce Gnabry'ego i asyście Roberta Lewandowskiego. No, czy Bayern szybko roz-, rozwieje jeszcze jakieś wątpliwości wobec tego spotkania? No, oby nie. Luka Netz, no, kręcony przez Comana. Oj, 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 no nasza obrona tutaj naprawdę wygląda na razie słabo po dwudziestu minutach. Czy będzie dwa do zera? Nie. Odbiera piłkę Piper. Mm, aj, ta piłka do, Kali-, do Winsheimera nie dochodzi. No i cóż, no, na razie to nie wygląda zbyt pięknie. Chyba, chyba nie będziemy się tak męczyć i nie, <laughs> nie dokończymy tego spotkania oglądając go. Tylko zaraz, no, jeśli się nic nie zmieni, od razu przejdziemy do wyniku. No i tak to się chyba stanie, bo chłopacy chyba stresują się. Przegrywamy tylko dwa do jednego po bramce Lintona Majny. Kalajdzic się nam zacina. To jest kolejne spotkanie bez bramki Austriaka. Jamerach musi grać częściej. Liczę na ciebie w decydujących starciach. No szkoda, że przegrywamy z Bawarczykami. No cóż, no ale taką porażkę trzeba wliczyć w koszty, tak? No nie oszukujmy się, no do Bayernu to nam jest bardzo, ale to bardzo daleko. Ale nie zmienia faktu, że jednak z nimi powalczyliśmy, tak? dwa do jednego, akcje jakieś tam tworzyliśmy. No ale to nie jest nasz cel zwalczyć, czy tam zdetronizować Bayern Monachium w walce o tytuł, a po prostu uciłać jak najwięcej punktów, tak? Yy, już po jedenastu kolejkach mamy więcej niż Schalke w tym sezonie, a mieliśmy już tych punktów więcej po czterech niż Schalke w całym sezonie jak na razie. <laughs> Więc tu możemy się jakoś tym pocieszać. Ale no, zmiany w składzie, zmiany, zmiany, zmiany. Jatta wróci na to skrzydło. Yy, I ja bym z powrotem widział Kinsombiego za Geigera. Kinsombiego za Geigera. A Hector moim zdaniem na razie sobie dobrze radzi na tej lewej obronie i on tam pozostanie. Leibold musi uznać wyższo, wyższość starszego od siebie kolegi z zespołu. I przed nami mecz z wiceliderem. Mm, z wiceliderem Eintrachtem Frankfurt. Udajemy się do Frankfurtu. Geiger jest w całkiem niezłej formie. Rozważę twoją prośbę. No jeżeli on nas o to prosi, to go wstawimy do zespołu, ale kosztem Löwena. Bo jednak ja chciałbym, żeby Kinsombi wystąpił w tym spotkaniu.
I jaki będzie wynik tego spotkania? Czy uda nam się z Orłami z Frankfurtu wygrać? Remisujemy po bramce Kalajdzicza oraz Majny. No szkoda. Szkoda, szkoda, że tylko wywozimy remis. Nie wiem, jak wyglądał przebieg spotkania, ale no... Remis przed meczem w ciemno. Przyłóż się bardziej. Geiger, przyłóż się bardziej, bo ja tu widzę, że, że ty najlepiej na tle tego całego naszego zespołu nie wypadasz. Lewin wraca do składu. Lewin wraca do składu, a my teraz udajemy się... Nie, teraz do nas powinien ktoś przyjechać. Przyjeżdża to ekipa... No właśnie, kto do nas przyjeżdża? Na ostatni mecz w listopadzie. Union Berlin. No to mecz, który powinniśmy wygrać. Zdecydowanie moim zdaniem. Jak najbardziej w naszym, naszym zasięgu jest ekipa z Berlinu. Z Berlina ekipa. Eee, co miesięczny raport zwiadowczy. O, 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 tutaj ten Weber całkiem, całkiem przyzwoicie chyba może wyglądać. A z... O, tutaj nawet ciekawy chłopak był, ale nam go podebrali. Z Sankt Gallen ze Szwajcarii. I przed nami mecz z Unionem Berlin. Ale jaki będzie wynik tego spotkania, przekonacie się w następnym odcinku. To była kariera H S V Hamburg. Ja, Alexinio. Do usłyszenia, na razie, cześć!